Co to był za mecz? Co to było za spotkanie dzisiaj na temat meczu Barcelona kontra Club Brugge? No spotkanie, które zakończyło się ostatecznie remisem trzy do trzech, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij grze w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat meczu Club Brugge kontra Barcelona, spotkanie, które się zakończyło remisem trzy do trzech. Mamy tutaj bramki, jeśli chodzi o Barcelonę, Ferran Torres w ósmej minucie, Lamine Yamal w sześćdziesiątej pierwszej minucie, Christos Tzolis w siedemdziesiątej siódmej minucie, Tresoldi w szóstej minucie, Carlos Forbes w siedemnastej minucie i w sześćdziesiątej trzeciej minucie. No trzeba sobie powiedzieć, że po prostu to był mecz praktycznie, no nie wiem czy życia, ale e, praktycznie tutaj e, no, to był mecz właśnie Carlosa Forbesa, fantastyczny mecz w jego wykonaniu. E, natomiast tak, e, niewątpliwie bardzo ciekawy tak naprawdę mecz. E, Barcelona słabo grała, Club Brugge bardzo dobrze przygotowane, jeśli chodzi o Barcelonę. Też kondycyjnie po prostu było widać, że po prostu ten Club Brugge jest lepszy niż Barcelona. Barcelona po prostu słaba w wielu kwestiach. Zobaczmy sobie na te podstawowe statystyki drużyny. Club Brugge strzały jedenaście, Barcelona dwadzieścia trzy, strzały na bramkę sześć do siedmiu, posiadanie piłki dwadzieścia trzy procent do siedemdziesięciu siedmiu procent. Jeśli chodzi o Barcelonę, co, co, co z tego po prostu, jeżeli e, i tak w przebiegu gry e, to Club Brugge lepiej się po prostu prezentował. Podania sto siedemdziesiąt trzy do sześćset siedemdziesiąt osiem, celność podań osiemdziesiąt procent do dziewięćdziesięciu czterech procent, faule dziesięć do sześciu, żółte kartki dwa do trzech, czerwone kartki zero do zera, spalone jeden do jednego, rzuty rożne zero do trzech. Widzimy, że już po prostu Barcelona tak nie łapie przeciwników na te spalone, że po prostu drużyny nauczyły się, że po prostu Hansi Flick w ten sposób gra, no i nie jest tak łatwo tutaj już złapać praktycznie tak przeciwnika na spalone. Natomiast zobaczmy sobie tutaj, jeśli chodzi jeszcze o e, praktycznie tutaj składy, e, ocenę poszczególnych po prostu zawodników. Tak, jeśli chodzi tutaj o Barcelonę, no to w bramce mamy Wojtka Szczęsnego, który wystąpił, e, tak, e, który no, tutaj po prostu mimo wszystko dobrze występował podczas tego meczu, e, tak, bo Barcelona mogła więcej stracić tutaj bramek. Mamy Alejandro Balde, Garcia, Ronaldo Araujo, Casado, Lamine Yamal, Lopez, Marcus Rashford i Ferran Torres, tak, który zdobywa gola.
Lamine Yamal też po prostu zdobywa gola, ale trzeba powiedzieć w ten sposób, że tutaj Yamal przede wszystkim lepiej prezentował się podczas tego spotkania. Swego rodzaju właśnie przebudzenie, bo te ostatnie mecze po prostu to swego rodzaju właśnie letarg, le, letarg jeśli chodzi o Yamala, więc teraz zdecydowanie lepiej się prezentował podczas tego meczu, podczas tego spotkania, tak, no i też zdobył tutaj gola. Jeśli chodzi o właśnie tego zawodnika, tak, jeśli chodzi o tego zawodnika, zobaczmy sobie też na zmiany, które wprowadził tutaj Hansi Flick. Wchodzi Pau Cubarsí, wchodzi też Robert Lewandowski, Gerard Martin, Dani Olmo, Roony Bardghji. No, Dani Olmo jak i Robert Lewandowski wracają po prostu kontuzję, więc dostali minutówki. Robert Lewandowski nie miał zbyt dużo sytuacji podczas tego meczu. Niewidoczny po prostu był podczas tego meczu, nie miał zbyt dużo sytuacji po prostu podbramkowych, więc tak to właśnie wyglądało, jeśli chodzi o tutaj to spotkanie. Nawet bym powiedział w ten sposób, że lepszą moim zdaniem po prostu zmianę dał Roony Bardghji niż po prostu Robert Lewandowski podczas tego meczu, podczas tego spotkania. Tak, no ale rzeczywiście Barcelona po prostu bardzo słabo grała, też bardzo słabo grała tutaj, jeśli chodzi o obronę. To jest jakby jedna kwestia i kolejna kwestia to Barcelona wydaje mi się, że nie była przygotowana też na plan taktyczny Club Brugge. Tak, jeżeli po prostu oni zdobywają bramkę poprzez trzy podania w tak prosty praktycznie sposób, a proste, a z drugiej strony po prostu skomplikowany, no bo to nie jest tak w, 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 wcale tak po prostu tak proste, tak, żeby po prostu dwoma, czy trzema podaniami praktycznie od bramki swojej po prostu zdobyć gola, no to jest rzecz nieprawdopodobna. Natomiast tutaj e, moim zdaniem e, tu przede wszystkim bardzo słaba pierwsza połowa w wykonaniu Barcelony, tak, bardzo słaba po prostu ta pierwsza połowa, jeśli chodzi o tutaj Barcelonę. E, także e, jeżeli Barcelona myśli po prostu o trofeach, o tytułach mistrzowskich, a gra tak słabo z Club Brugge, no to może kompletnie zapomnieć o tych tytułach mistrzowskich, tak, trofeach. E, też wydaje mi się, że po prostu większy pomysł na grę, taktykę, zmiany personalne po prostu musi dokonać Hansi Flick. Wiadomo, że tam też są po prostu szpital polowy, kontuzje, problemy i tak dalej, zdrowotne poszczególnych piłkarzy, ale to nie może jakby przesądzać o tym jeszcze na tak wczesnym etapie, co nie zmienia faktu, że Club Brugge rzeczywiście wybiegany, dobrze przygotowany, chętni po praktycznie do gry, z zapałem, tak. Tutaj rzeczywiście ogromne ambicje poszczególnych zawodników. Natomiast no po prostu Barcelona moim zdaniem nie była przygotowana, tak, nie była po prostu przygotowana na grę, e, jeśli chodzi o Club Brugge, które po prostu tak tutaj e, który po prostu, pomimo tego, że Lamine Yamal też po prostu był w dobrej dyspozycji, dobrej formie, tak? Bo gdyby Lamine Yamal grał, zagrał tak samo jak po, po poprzednie mecze, to już po prostu kompletna byłaby tragedia. No i tutaj po prostu Barcelona by przegrała trzy do dwóch albo po prostu i więcej, tak? Także tak wygląda sytuacja. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, myślicie na temat tego właśnie spotkania, na temat tego meczu. To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem i kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No i zobaczymy też następne spotkania, następne mecze, jeśli chodzi o Barcelonę, e, tak jak tutaj po prostu Barcelona będzie się prezentować e, podczas tego, e, podczas najbliższych spotkań. Cześć!